Ludziska, z tej strony ja, Skorpion kropka P L i witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie z jeden na jeden z Laniakiem. Przywitaj się, Lanek. Nie strzelaj do mnie jeszcze, to nie teraz.
<laughs> Dobra, ja cię e, miałem się przywitać, e, witam, witam, a teraz e, trzeba, nie wiem co robić.
Przywitaj się.
<laughs>
Kurde, bo mnie ubiłeś, chłopie.
No, to, to jest, to jest trudno, to jest zaczynamy.
Dobra, stary, bierzemy tego Skara i chodź.
<laughs>
Jezu, musisz?
Ale już chcę cię, ja już chcę cię dobić.
No to teraz ja cię muszę dobić, żeby było trzy trzy i żeby było na równi.
<laughs> Dobra. No dobra, to ty mnie dobij teraz. A ja ci nie pozwolę. Nie no, dobij mnie.
Poszło easy z tobą, byczku.
Laga miałem, laga miałem.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Dobra, wskakuj tu.
A teraz wbijamy.
Dobra. Uwaga, ten kto wygra dostaje buziaka. Lecimy.
Co? Taka nagroda?
<laughs>
Epic! Oszukał mnie. Chciałem zrobić inną budowlę, a jednak chciałem dziewięćdziesiątkę i zbudowałem trochę inaczej.
Zbudowałeś dziewięćdziesiątko hulajnogę. O, o, o! <laughs> Co się dzieje tu?
Co ty odwalasz? Ty krzyczysz.
Skupić się nie mogę.
<laughs> Gdzie ty jesteś? Co ty robisz?
Dobra, nie, dobra, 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 lecisz.
Nie trafiłeś się przynajmniej.
Muszę się skupić. A ty zawsze na kucaku wchodzisz, co się dzieje?
No nie wiem, tak wchodzę.
Ty się, chłop, co się ze mną tutaj buduje i potem mnie stresuje. No kurde!
<laughs> No bo ja chcę po prostu wbić do ciebie. Ja po prostu raszuję. No ale w sumie nie zawsze. No ale większość czasu raszuję. No Fortnite to gówno.
No laga miałeś, wiem o tym.
<laughs> Laga miałem, no laga miałem.
Dobra, lecimy jeszcze raz, ludzie.
<laughs>
Trzeba to zrobić, trzeba to zrobić. Pamiętaj, Lanek, energicznie.
No, pamiętam.
Zapomniecie jednej zasadzie.
<laughs>
Energiczność! Hula duszę nieśmiganą. Ej, czemu mam wrażenie, jakby mi pad zwolnił? Ej, pad mi zwolnił! O kurde, jak się rozpędziłem.
No ja też tak, no ja mam tak ten. Też czasami tak mam.
Właśnie.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
W dupie jestem. O kurde!
Nie chce mi się w to grać. <laughs> Ja mówię, że...
Jak się zmienia budowlę?
Ja wiem, ja, ja jakby, nie wiem, no dobra.
Nie wiem, jak to zrobiłem, ale dobra, lecimy.
Jakby, no, widać jak gram.
E, dobrze grasz? Super. Dzbanie. Ten, co się do mnie będzie budował. Czy ja nie miałem szat?
Nie, co ty zrobiłeś? Gdzie ty jesteś? <laughs> Znaczy, bo ja w ogóle nie wiedziałem, czy ty jesteś pod schodami, czy pod ścianą. Nie wiem, gdzie ty jesteś, chłopie. Ja ty to jesteś.
<laughs>
No ale dobra, w forcie to nie muszę być dobre.
No stary, lecimy z fortem, no. Musisz być dobry. Inaczej nie będziesz moim przyjacielem, jak nie będziesz dobry, bo ja cię zapamiętałem, że jesteś dobry. Kurde, ten co wbija mi od razu, nawet, robi pół ściany i od razu schody.
No bo ja chcę cię dojechać szybciej. A już nie pamiętam, jak się potrójne schody budowało szybko.
Co to są? Aha, faktycznie było coś takiego jak potrójne schody. Je, z roku na rok jestem coraz lepszy, Forta. Boże!
Ja gorszy.
Bo nie grasz, bo wolisz poki.
Bo, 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 mi, bo mi się nudzi. Jak nic się nie dzieje, to się mi nudzi i nie gram.
No to ćwiczmy budowanie, a nie? <laughs> Czy ja serio się buduję po prostu do góry? Czy ty się w ogóle starasz mnie dorwać?
<laughs> Nie wiem.
A.
<laughs> Nie, ja teraz faktycznie mam lagi.
Mhm.
Ale teraz mówię prawdę, ja ci screenshota zrobię.
Wiem. Ja, ja też sobie jaja robię, Jezu.
Mam.
Dobra, zaczekam no to na ciebie, bo...
<laughs>
O, już słyszę twoje kroki na wizualizacji. Fajnie biegasz. Dobra, już się zaczynam budować. Na padzie się ciężej buduje, mówię ci.
Co ja zrobiłem? No, no ale... No zależy.
Bo ja muszę na czterech przyciskach latać, nie? I to strasznie takie czasami uciążliwe.
No tak, no ale ja mam strasznie dużo. Ja mam strasznie dużo przycisków i dalej, a bliżej jest na tym.
Co? Czemu mnie tepło na sam dół?
Bo doszłeś do limitu.
A.
Ja też. <laughs>
A, dobra, to wskocz na taką wysokość, na, na jaką dolecisz. A, dobra, fajnie. Na gówno, żem doleciał, a nie.
Aha, ty jesteś pode mną. Nade mną znaczy.
Kurde, to było twoje. Nie umiem tak szybko edytować, no ja. Się zapomina takich rzeczy.
Jak ty to zrobiłeś, byczku?
Eee, z ten, no po prostu.
Ale patrzcie! Tak właśnie wygląda król YouTube'a. Patrzcie na to. Król YouTube'a.
Co?
O nie, to, to jest hologram, na tym nie mogę stanąć. Dobra, lecimy.
Dobra, trzeba jeszcze ten, no. Już wiesz co. Dobra.
Start.
Editing.
Editing progress, editing progress. Dobra. Nie, nie postawiłem schodów. O, już jest nade mną. O nie. O Boże! <laughs> O Boże święty, nie!
O nie! Nie!
O Boże, nie! Czemu ja? Czemu ja? Dobra, skupmy się, zróbmy to.
Mi się w Forta lepiej na kreatywnym gra niż tak w ogóle. <laughs> Co ty zrobiłeś? Ja zedytowałem. A ty wystartowałeś później.
O Boże, jaką ty masz przewagę teraz, nie? <laughs> Co się dzieje? Ja sobie biegam w kółko.
<laughs> Ja nie wiem, co robię.
<laughs> O Boże, no nie, no dzięki, że mogę wyjść. Nie ma potek, stary.
Nie wiem, ja się odpalam. Powoli. Ale nie wiem.
U, u!
Ja nie wiem, bo ty przeskakujesz to, ja nie wiem.
Ja jestem taki, ten, kangur. <laughs>
<laughs> Co ty zrobisz? Dobra, już nie wiem, gdzie ty jesteś. Znowu. Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Gdzieś chodzisz.
Muszę przeładować, bo w dupie będę, jak nie będę załadowany.
No właśnie, gdzie ty tu jesteś? <laughs> Właśnie. No właśnie, dobra.
Tak mi się zdaje, chociaż nie wiem, chyba jestem nad tobą. O nie, czekaj, daj mi budowlę zmienić, bo się pokićkały. Poczekaj, spokojnie, nie strzelaj. Dobra, możesz już.
Dobra, mogę? Dobra.
Bo mi się... Ty mnie cały czas miałeś na celowniku i ja ci po prostu powiedziałem, żebyś nie strzelał i ty cały czas miałeś na hedziku.
Ja po prostu szłeś... Nie, nie, nie miałem cały czas, tylko zobaczyłem, yy, budowałem się i zobaczyłem, że chodzisz po schodach, więc zeskoczyłem do ciebie.
Ej, Lanek, pana to, pana to, chodź tu. Patrz.
No. Jak wchodziłeś do kibla, to ci zadałem obrażenia.
Nie no, już cię dobiję, bo jak już...
Szybko do kibla! <laughs> Dobra, na co by tutaj zmienić? Dobra, dam sobie takiego skina, jakiego miałem. Czemu mi bananka dało w ogóle? Ej no! Teraz dwa razy ja ciebie zabiję.
No. Nie, raz. Chyba raz tylko umarłeś.
A, no raz.
To raz mnie zabij.
Co to było? sto sześćdziesiąt dwa.
Dobra, to teraz znowu gra...
Odpalanko, co?
Dalej, no, trzeba coś grać w tą grę.
Dobra, lecimy. Odpalanko laniaczka.
Może nie, nie wiem. No nie jestem dobry.
Jesteś dobry.
<laughs>
Uwierz w siebie, Panie Boże. Ale ty nie kucaj, tylko biegnij.
Zawsze kucam. Jestem tam. O, sam się zabudowałem. Z tej strony.
Mm. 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 Mm.
Nie wiem, gdzie ty jesteś. Znaczy wiem, ale konkretnie nie wiem.
Mm. Mm.
Nie, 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 nie.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Jaki gnój. Ja nie wiem, gdzie on jest kompletnie. Wiem, że gdzieś tu jesteś. Zbychu. Dobra, bo tu wiem, że gdzieś ty jesteś tu na pewno. Słyszę ino kroczki, a ja nie wiem, skąd pochodzą. O, już wiem.
O! Jak się zesrałem.
<laughs>
Już teraz potwierdziłeś mnie, że jestem zły w tą gierkę. To jest smutne. Właśnie dziwne jest to, że jak edytujesz, żeby było to, to musisz narysować pewną męską, męską rzecz. Pewną. Męską. Co to było? <laughs> Daj mi wejść, czekaj, daj mi wejść. Bo próba jest spalona, wiesz.
A chciałem cię już dobić.
Gdzie ty jesteś? Ja nie wiem, co ty robisz. <laughs>
<laughs> Nie wiem, stary, ja po prostu staram się przeżyć.
Bo ty się często na tym wybijasz, że ja mam potem ciężko się.
No zaś spadłem przez tą głupią broń.
Dlatego ja cię nie chcę ruszać, żebyś nie było tak jak kiedyś. Zabiłeś mnie.
Surprise! O nie! To nie był surprise. Uh, no i to jest dupa, bo ty heady masz, chyba aimbota wczoraj pobierałeś. Taki słaby jesteś. <laughs> Teraz mówię jak pycha wansik.
No bo to jest prawda. Coś się pobierało. <laughs>
Uh, no dupa.
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
W dupie?
Nie wiem, czy ty tam jesteś, czy tam. Tu jesteś. Tylko nie mogę wyskoczyć. Dobra. Dużo twojej budowy.
Uh, <laughs> co to było? Nie strzelaj we mnie. Ja chcę przeładować.
Jest problem, że ja chcę szybko zedytować, a mi nie wychodzi.
Już mnie przebiłeś o trzy likwidacje. Ty jesteś dobry w tą grę. Ogólnie ludzie, jestem słaby chyba. Na to wychodzi.
Nie wiem. Ja już tam. Co wy ro- Co ty zabudowałeś?
<laughs> Chciałem zyskać na czasie, wiesz?
No i właśnie zyskałeś, bo ja już się bloku zblokowałem. Ale dobra, szybko cię nagonię.
No nie! <laughs> Co ja robię? Dobra, lecimy. Koniec spadania.
Koniec psot. Bo wiem, gdzie strzelić w którym momencie trochę i czasami mam tak, że bu- buduję ścianę, bo wiem, że trafisz zaraz mnie. Że wtedy akurat jest najważniejsza budowa. Nie wiem, co ty odwalasz już. Już się chyba najarałeś. <laughs> Nie wiem, co ja robię.
Ja też nie wiem.
Gdzie ty jesteś? Halo? Józek.
Loser?
O. Aha, już wiem, gdzie jesteś.
Trzeba to zrobić jakoś tak epicko. Hej. O, sto dziewięćdziesiąt dwa i ta runda należy do kogo? Do Skorpionka, Plepronka.
Ostatnia sekunda.
Właśnie mówię, że jestem słaby w tą grę.
Ostatnia sekunda to była i bym już nie żył, wiesz? Ja mam właśnie jakąś fajną brońkę, dzięki której daję sobie radę. Znaczy po prostu, bo chcę zrobić coś kozackiego z tą brońką. Dobra, chodź. U kurde, jak się zedytował baran.
No.
trzydzieści cztery. sto.
O nie, to broń. <laughs>
Mhm.
Co?
Przepraszam was widzowie, ale jestem zły. <laughs> Dlaczego? Co, jak się odbiłem idealnie? Dobra, nie, to nie działa.
Dobra. Chodź tu. No idziesz. <laughs> Czy co odwalasz?
Idę. A myślisz, że teraz mi się uda?
A nie wiem. Może tak, może nie. Ja nie wiem. Dobra, zaczynamy, bo tu już widzę, coś zaczęło się robić. Coś budować. O nie! To kurde miał być head, ale długo ten. <laughs> Długo zwlekałem.
<laughs>
Kurde, to jest jak się kończy ammo. Kurde! <laughs>
Ale powiedz mi, szybki jestem, nie?
No szybki jesteś. <laughs>
O, dwieście trzydzieści dwa! <laughs>
Właśnie mówię, że jestem słaby.
Dobra, lecimy. E, ty na razie wygrywasz. E, do ilu gramy? Do piętnastu może?
Dobra, do piętnastu.
Właśnie nie ustaliliśmy, dokąd gramy, nie? I tak sobie po prostu gramy. Odcinek już tak czterdzieści minut pewnie. Uuu, to był perfect timing. My się, stary, od siebie odbiliśmy, nie? <laughs>
<laughs> Właśnie wiem! Nie wiedziałem, czy ty mnie trafisz i się tak bałem. Czy mnie trafisz, czy co?
Czekaj, muszę sobie bronię przestawić.
No, jak powiedziałeś muszę, to wtedy cię trafiłem akurat. A jeszcze wtedy chodziłeś.
No scope, stary!
Bo chciałem ci fory dać, bo wiesz, bo, tro, bo mówiłeś, że coś przestawiasz, że nie wiedziałem, w którym momencie.
Bo ten, wziąłem sobie heavy sniper, ale ja to robię po prostu i tak to mi nic nie pomaga. Bo chcę, stary, szczelić fajnego heada. Mm, po prostu. Lecisz. To było szybkie, przyznasz.
No.
Ile? Dwa metry nad ziemią to zrobiliśmy, czy co?
A nie wiem.
Ale przeładuję no. Poczekaj. <laughs>
<laughs> Dobra, zaczynamy zabawę. O! <laughs> Gdzie ty jesteś?
Na heavy sniper się przydała, nie?
Gdzie? Ej, miałem head, ale mi się jeszcze pompa ładowała. I bym miał ten head. Ale mi się je to już prawie wystrzeliło, tylko wiesz. No ładowało się, ładowało się.
Dobra, stary, ja wywalam tego Skara, nie? Ja wiem, jak, ja wiem już, jak cię pokonać, nie? To trzeba na speedzie zrobić. O nie. <laughs>
Nie wiem, ja mam coś takiego, że jak już prawie wygrywam, to nie wiem, jakoś tak źle strzelam nagle, nie wiem. Jakbym mógł strzelić lepiej, ale jakoś tak nie wiem. <laughs>
Dobra, mam przeładowane wszystko. No to lecimy.
Lecimy na trzecim.
Do piętnastu, pamiętaj. To było, to było źle zagrane, już spaliłem próbę, wiesz?
Bo ty coś tam robisz, a ja nie wiem co. Coś tam mnie nie interesuje.
A kuku!
Nie, ja nie mogę skakać.
O Boże, nie! czternaście H P!
<laughs> Nie!
<laughs>
Nie wiem, co tu się dzieje.
Czekaj, muszę, daj mi przeładować, bo mam zero totalne. Daj przeładować, proszę. Ty też se przeładuj.
No ale kumasz to, że to nie jest tak, że nagle w trakcie mówisz przeładować muszę, bo cię będzie dojeżdżał, nie będzie czasu. Ja ładuję. Bo ty mówisz, że jak już ten, ładujesz ty, no to ja też.
Da.
Dobra, zaczynamy. Chyba zabawę.
Jeden na jednego strzała jestem, nie?
O kurde, to już samo strzelił.
Dobra. Lanek, jeszcze jeden kill i to wygrasz, nie? Nie wiem, co ja robię w sumie. Co ja złego w swoim życiu robię, wiesz?
Dobra, zaczynamy.
Lecimy.
Biegniemy.
Nie, spaliłem, no i teraz to przegram. Nie, błagam, nie, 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 nie. On mnie raz zabije i to jest koniec, widzowie.
<laughs>
No nie! Ja się boję ciebie.
Nie wiem, gdzie...
Zostaw mnie.
Ja też się boję.
O swoje życie się boję. Zostaw mnie, poczwaro. I to koniec, ludzie. Lanek wygrał. Chyba że lecimy jeszcze do kilku.
Ale już mi się nie chce.
No dobra, więc to by było na tyle. Lanek wygrał.
Ja zabudowanie jeszcze ten pouczył, znaczy pouczył.
Niestety.
No przypomnieć sobie jeszcze trochę. Edytowanie na przykład.
No dobra, to trzymajcie się, polajkujcie, subskrybujcie i pamiętajcie. Ja to.